Pogawędki w zoo, odcinek 11. Odruchy warunkowe, a pojęcia. Odruchy są podstawą funkcjonowania każdego organizmu w każdym gatunku. Homo sapiens również. Rodzimy się z określoną w naszym DNA ilością odruchów wrodzonych. Określamy je jako odruchy bezwarunkowe. Niektóre towarzyszą nam przez całe życie, a inne tylko w procesie adaptacji. Nie podlegają lub ulegają tylko w określonym zakresie modyfikacjom w procesie zdobywania doświadczenia. Pulę używanych odruchów uzupełniają odruchy warunkowe nabyte w procesie adaptacji oraz zdobywania doświadczenia. Jak we wszystkich gatunkach, w których młode rodząc się pozostają pod opieką osobników dojrzałych, tak u człowieka każdy po urodzeniu musi przejść proces adaptacji. Jest to proces przekazywania przez opiekunów wcześniej przez nich wykształconych u siebie w swoim procesie adaptacji, a następnie zmodyfikowanych i uzupełnionych w procesie zdobywania doświadczenia odruchów niezbędnych do funkcjonowania w świecie zewnętrznym. W ten sposób w każdym gatunku zestaw dodatkowych, przekazywanych w procesie adaptacji odruchów dopasowywany jest z pokolenia na pokolenie do zmieniającego się środowiska. Tak przyswojone odruchy określamy jako odruchy warunkowe. Proces ten daje niewątpliwą premię ewolucyjną tym gatunkom, stwarzając im możliwość przetrwania w zmiennych warunkach, uniezależniając jednocześnie przetrwanie gatunku, przynajmniej w pewnych granicach, od pojawienia się odpowiednich, dopasowanych do tych zmian mutacji. Przyswajane odruchy warunkowe dotyczą wszystkich typów aktywności. Dotyczą również sposobu reakcji na dźwięki, w tym słowa, oraz reakcji na sytuacje, w których trzeba wydawać określone dźwięki słowa. We wszystkich gatunkach, w tym u Homo sapiens, odruchy warunkowe, podobnie jak odruchy bezwarunkowe, są uruchamiane przez system sterowania organizmem w sytuacji pojawienia się wystarczającej ilości bodźców do uznania obecnie występującej sytuacji za podobną do sytuacji połączonej z określonymi odruchami. Identycznie jest ze słowami. Przyswajamy sobie odpowiednie odruchy i w chwili pojawienia się odpowiedniego kontekstu nasz system sterowania organizmem uruchamia odpowiednie odruchy w celu wypowiedzenia połączonych z nim słów lub reakcji na usłyszane.
Zestaw bodźców uruchamiających odruch użycia słowa oraz zestaw reakcji na słowo zasłyszane stanowią definicję intuicyjną każdego słowa. Język mowa zaczyna się kształtować z chwilą, kiedy uda nam się wydać pierwsze dźwięki, na które powstaje reakcja otoczenia, oraz pierwsze dźwięki, na które nasz system sterowania zareaguje zgodnie z oczekiwaniami osób te dźwięki wydających. Czyli wtedy, kiedy powstaną pierwsze odruchy związane z używaniem jakiegokolwiek słowa. W przypadku Homo sapiens pierwsze takie słowa pojawiają się kilkanaście miesięcy od urodzenia. Ten czas jest zindywidualizowany, zależy od stanu systemu sterowania organizmem oraz sposobu działania otoczenia, czyli przeprowadzania procesu adaptacji. Ale od tego momentu zaczyna się proces kształtowania odruchów związanych ze słowami. Presja otoczenia powoduje, że przyswajamy je sobie zawsze wraz z odruchami związanymi z ich używaniem, czyli zawsze tworząc definicję intuicyjną takiego słowa. Ta definicja intuicyjna nie ma formy stałej i zmienia się wraz ze zdobytym doświadczeniem. Rozwój cywilizacji oraz struktur społecznych i powiązanej z nimi nieuświadomionej indoktrynacji społecznej wymusza przyswajanie ogromnej ilości słów wraz właśnie z ich definicjami intuicyjnymi. Proces myślenia jest to proces przywoływania z pamięci elementów połączonych z aktualnym stanem koncentracji. Przywoływane są w ten sposób połączone z tym stanem koncentracji takie elementy pamięci jak obrazy, kolory, zapachy, kształt, faktura, no i oczywiście słowa. Czasami sobie ten proces uświadamiamy, a czasem nie. Uświadamianie sobie różni się od stanu spostrzegania związanego z procesem koncentracji tylko i wyłącznie powiązaniem elementów występujących w aktualnym stanie koncentracji przedmiotów, zjawisk czy procesów ze słowami. To, co myślimy, zależy wyłącznie od procesu koncentracji. Proces koncentracji powstaje w systemie sterowania organizmem z kolei wyłącznie pod wpływem bodźców z receptorów wewnętrznych i zewnętrznych. Każdy organizm działa w połączeniu ze stanem koncentracji lub bez jego wystąpienia. Brak stanu koncentracji oznacza, że ani nie spostrzegamy, ani nie uświadamiamy sobie tego działania w trakcie jego występowania. Na przykład często coś powiemy w sposób nieuświadomiony, poza stanem koncentracji. Po pewnym czasie pod wpływem bodźców uzyskujemy dopiero informację o tym, że danych słów użyliśmy.
Dzieje się tak wtedy, kiedy bodźce z receptorów przywołają odruch użycia tych słów, a nasz system sterowania organizmem nie wywołał stanu koncentracji lub wywołał stan koncentracji połączony z zupełnie inną aktywnością. Przypomnijmy, system sterowania organizmem to zintegrowany system wydzielania wewnętrznego ze wszystkimi receptorami wewnętrznymi i zewnętrznymi oraz centralny układ nerwowy, w tym mózg. Natomiast słowo jest to system dźwięków wraz z jego definicją intuicyjną, określającą sposób reakcji, jak i jego użycia. W trakcie zdobywania doświadczenia słowa zamieniają się w pojęcia. System sterowania łączy słowa na zasadzie podobieństwa dźwięków, definicji intuicyjnych oraz podobieństwa występujących emocji z nimi związanych, czyli reakcji organizmu na te elementy. Pojęcie to cały zestaw połączeń słowa i jego definicji intuicyjnej z innymi słowami, innymi elementami pamięci, reakcjami systemu sterowania i tak dalej. Te wszystkie połączenia określimy pojęciem sens. Inteligencja decyduje o sposobie wykorzystania elementów zapisanych w pamięci i połączonych z nimi odruchami. Poziom zjawiska akceptacji odruchów decyduje natomiast o tym, w jakim zakresie jesteśmy konserwatywni, czyli zachowujemy utrwalone odruchy, a w jakim poszukujący nowych rozwiązań, czyli modyfikujemy odruchy i tworzymy nowe. Inteligencja oraz poziom zadawalającej nas akceptacji jest indywidualną cechą osobniczą, wynikającą z wrodzonej konstrukcji systemu sterowania i podlega modyfikacjom w procesach zdobywania doświadczenia tylko w określonym zakresie. Tak jest w każdym gatunku. Dla przykładu wśród psów spotykamy psy inteligentne i mało inteligentne, konserwatywne i stale poszukujące. Połączenia słów w pamięci powodują, że zasłyszane słowa mogą i uruchamiają użycie innych słów, jak i mogą być przywołane przez inne słowa. Również w procesie myślenia, ponieważ proces myślenia jest to stan koncentracji z przywołanymi z pamięci pod wpływem bodźców, ten stan wywołujący różnymi elementami, w tym słowami.
Często zdarza się, że zaczynamy konwersację z użyciem pojęć przywołanych danym stanem koncentracji. Pod wpływem takich połączeń użyte w tej konwersacji słowa wywołują inny stan koncentracji z użyciem innych pojęć. Stąd dygresje, no i potem konieczność wracania do tematu konwersacji lub nie. Stąd zjawisko burzy mózgów mających wywołać u uczestników nowe połączenia pomiędzy pojęciami. Dlatego również łatwiej pamiętamy, czyli przywołujemy z pamięci rytmiczny i rymowany sposób połączenia słów. Przed erą zapisywania słów za pomocą znaków informacje były przekazywane często w formie rymowanej z rytmem. Po prostu łatwiej było je zapamiętać, gdy jeden wers przywoływał następny do niego pasujący. Ilość przyswojonych pojęć powstałych w trakcie kilkudziesięciu tysięcy lat budowania cywilizacji i struktur społecznych powoduje, że jest niewiele elementów przywołanych z pamięci niepołączonych z jakimś słowem. Słowa pojawiają się więc w naszej koncentracji stale, sprawiając wrażenie, że myślimy słowami. Sprawiają również wrażenie, że nasz sposób myślenia różni się od sposobu myślenia innych gatunków z pamięcią. Natomiast zarówno używanie słów, jak i pojęć odbywa się wyłącznie jako odruchowa reakcja na pojawiające się bodźce. Niczym się to nie różni od procesu myślenia w innych gatunkach. Nie zauważamy, czyli nie koncentrujemy się na tym procesie, a więc i nie uświadomimy go sobie, ponieważ w procesie nieuświadomionej indoktrynacji społecznej stworzyliśmy pewnego rodzaju klatkę mityczną z pojęć określających nasz gatunek jako całkowicie odrębny i wyjątkowy. Nie jesteśmy w stanie wyjść z tej klatki i zweryfikować naszą wizję fikcyjnego świata pojęć przy pomocy bodźców z naszych receptorów. Pozwoliłoby to zauważyć, że każdy, naukowiec, władca, rolnik, filozof, pisarz, murarz, hydraulik, myśli wyłącznie odruchami, a cała nasza cywilizacja, struktury społeczne i nieuświadomiona indoktrynacja społeczna są wynikiem przypadkowych, chaotycznych efektów takiego myślenia, czyli procesów typowych dla całej ewolucji. Nie są efektem rozumu. Na rozum przyjdzie czas, kiedy to sobie uświadomimy.